Dzień dobry w Andrzejki. Mglisty poranek. Podobno mówię za cicho. No nie mam na razie na mikrofon number one. Obiecuję poprawę. Będę mówić głośniej. Co chciałam powiedzieć? Niech ta osoba, która nadużywa alkoholu i komentuje moje filmy, Magda K., spojrzy na siebie w lustro i powie: jestem spoko. Piękny poranek, chociaż mglisty. Wszystkim Andrzejom życzę pogody ducha. No i nie przepijcie się, bo jutro do pracy trzeba wstać. Tak trzeba? Trzeba. Czwartek jutro. No. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. A ja w pracy mieszkam, więc nie muszę przynajmniej jechać. Trzeba patrzeć na plusy. W pracy mieszkam <laughs> i nie mam wolnego. Smacznej kawusi, takie tam inne rzeczy pozytywne. A co widzisz w innych, istnieje w tobie. Kto jest bez winy, niechaj pierwszy rzuci kamieniem. Fiona i Shrek też się kochali, choć byli brzydcy.